Hello, tutaj Morgend. Dawno nie nagrywałem mobilki. Miałem wbić tą legendę i na końcu to tak średnio z tym wyszło, że na końcu nie grałem. Ale miałem takie trochę dzieci do ogarnięcia, więc robiłem gówno burzę, <clears throat> żeby się pośmiać. Najlepsze jest to, że te dzieci naprawdę myślą, że obrażanie to... że inaczej, że one mogą obrażać i że przecież to jest normalne, jak ktoś, jeżeli to oni obrażają kogoś, a nie ktoś ich, no nie?
Welcome to Mobile Legends!
Ale w sumie to ja nikogo nawet personalnie nie obraziłem, tak?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Tak jakby ja jestem czysty w myślach, mowie, uczynkach i zachowaniu.
Smash them! All troops deployed!
Gorzej z nimi. No ale rybka mnie to? Dzieci ktoś kiedyś musi wyedukować. Czy to będzie lekka droga, czy ciężka dla niektórych, to już trudno. No ale
We still have a score to settle.
nic się tym dzieciaczkom nie stało. Mentalnie nie zostały zbite, ani nic takiego. Jestem bardzo dobrym człowiekiem mimo wszystko.
<laughs> Let's see who has the last laugh.
Request backup! Request backup!
O boj, to bolało.
Would you like to have a drink with me?
Już tego nie zostaniemy i tak. A ten Argos nie miał co robić, tylko ten.
Let's see who has the last laugh.
Tylko wbić w nas.
Would you like to have a drink with me?
No, no, no. Niegrzecznie. O. Ty to lepiej uważaj tą, Lesley.
Let's see who has the last laugh.
Ja nadal mam bardzo złe wspomnienia z większością osób, które grają tą postacią.
We still have a score to settle.
Uważaj.
First blood! You have slain an enemy!
No to tyle z mówienia komuś, żeby uważał.
Would you like to have a drink with me?
Czemu mnie to wcale nie dziwi? No dawaj, dawaj.
An enemy has been slain.
Wiem, że chcesz.
Resurrecting soon.
We still have a score to settle.
Dobra, cofnę się. Co tak pusto się zrobiło na... No, Lesley poszła na mida.
Let's see who has the last laugh.
Mhm. Żółw na bocie. Aha. Dobra. Przecież idę defować. Zamknij się, człowieku.
No i gdzie oni są? Średnio ufam temu, że nie zostanę zabity jak ten. O właśnie, Argus.
We still have a score to settle.
Pośpieszyłem się za szybko.
An ally has been slain.
Proszę, ziomek, nie.
Would you like to have a drink with me?
O, dobra, użył ulta. Więc trochę spokoju, chwila.
Let's see.
You have slain an enemy.
Okej. Bogu. Nie polecam.
Launch attack!
Nie polecam fidować Eudory.
Would you like to have a drink with me?
Tak trochę zły pomysł. Super.
We still have a score to settle.
An ally has been slain.
Co oni tam robią? Biją się.
Initiate retreat!
Już idę.
Let's see who has the last laugh.
O boj. A to wy całkiem przegraliście tą bójkę.
Would you like to have a drink with me?
Our turret has been destroyed.
Nie bijcie się na tym midzie.
Let's see who has the last laugh. We still have a score to settle.
Czemu ciągle się bijecie beze mnie?
An ally has been slain. Our turret has been destroyed. Enemy killing spree.
A hello? Lesley?
Initiate retreat!
Ult? Masz ulta w ogóle? Wow. Myślałem, że to będą jakieś fajty, a tu nic.
Would you like to have a drink with me?
Our turret is under attack.
Nie podoba mi się w ogóle ta sytuacja. Ech. Mój team to tak średnio trzyma, widzę jakąkolwiek defensywę.
Let's see who has the last laugh.
Ach, nie zabiłem tego.
We still have a score to settle.
Pal licho, żółw.
The enemy has slain the turtle.
No to już jest za późno.
Let's see who has the last laugh.
An ally has been slain. An ally has been slain.
O Boże. Tutaj wszyscy byli. Po prostu zjedli.
Your team destroyed a turret.
Nie.
Enemy killing spree.
Jezu. O jest.
An ally has been slain.
<sighs>
Enemy rampage.
O Boże.
Our turret has been destroyed. Enemy rampage.
Super. To jest już koniec. Nie no, 3-11.
We still have a score to settle.
An enemy has been slain.
No nie wierzę, ja tak szybko z tym ultem.
Enemy unstoppable.
Jeszcze ona mi podkradła killa, jeny. Dobra, potrzebuję. O Boże. Już myślałem, że to Lizzie zginie znowu. Nieważne.
Initiate retreat.
Let's see who has the last laugh.
O, Franco.
Turtle resurrecting soon. Enemy unstoppable.
O, Franco. Jeżeli byśmy się pozbyli Gorda, to byłoby super.
We still have a score to settle.
Ale póki co to są marzenia trochę. Argos dodatkowo jest problemem.
Let's.
An ally, our turret is under attack. Has been slain.
Would you like to have a drink with me?
Enemy dominating.
W ogóle nie mamy teamu. Jak oni przychodzą całym teamem, to my po prostu czekamy na zbawienie.
Let's see who has the last laugh.
Our turret is under attack.
Gdzie jest ta Lesley? O boy.
Our turret has been destroyed.
Ach, nasza tekery ma nas gdzieś.
Our turret is under attack.
Ja rozumiem farmienie, ale w tym momencie naprawdę by przydał się jednak damage dealer.
Your team destroyed a turret.
Our turret has been destroyed.
On szedł sam w dwójkę.
Enemy dominating. Initiate retreat.
A, no i co z tego, jak nasz damage dealer nie istnieje.
We still have a score to settle.
Potrzebuję wsparcia w zadawaniu damage'u z daleka. Ja robię obrażenia obszarowe, no dobra, ale ciężko jest samemu
Let's see who has the last laugh.
robić damage. Póki co tak się czuję, jakbym tylko ja wciskał damage.
We still have a score to settle.
A ja nawet nie mam najwięcej golda.
Launch attack.
O Boże, problemy same.
Enemy godlike.
No, po prostu wchodzą pod tą wieżę i tyle.
Our turret is under attack. Enemy godlike. Enemy legendary.
Nie ma opcji.
Lord resurrecting soon. Enemy double kill.
Chcecie się poddać, trzeba było grać jakkolwiek zespołowo, a nie.
Our turret has been destroyed.
Każdy grał sobie tutaj.
Would you like to have a drink with me?
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
You have been slain.
Nie no, zrobił nas. No serio, nawet jednego killa Lizzie nie zdobędziesz?
Our inhibitor turret is under attack.
O Boże. Nawet jednego killa nie wzięła. No zabij w końcu.
An enemy has been slain.
Brawo, Hayabusa przynajmniej zabił.
Our inhibitor turret is under attack.
No.
Let's see who has the last laugh.
Shut down.
O boy.
Enemy Our inhibitor turret is under attack.
Super.
Shut down.
No i co z tego będzie, z tej gry?
Launch attack.
Would you like to have a drink with me?
Mamy jakąś przewagę, więc jeżeli byśmy złapali pojedynczo jeszcze parę razy ich, to mamy szansę,
Let's see who has the last laugh.
ale to jest problem. To będzie problem.
Initiate retreat.
We still have a score to settle.
Dobra, no trzeba się wycofać.
Initiate retreat.
Ajajajajaj. Nie straciliśmy jeszcze wszystkiego.
Let's see who has the last laugh.
Co?
You have been slain. Enemy double kill.
O Boż.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
No i co z tego będzie?
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Oj Lesley. Oj Lesley. Oj Lesley. Co to miało być?
Our base is under attack.
Our
Inhibitor turret is under attack. Executed. Enemy killing spree.
No i co? Tyle no. No tyle.